Nagrywam taki materiał dla wszystkich widzów, którzy lubią oglądać materiały i jak wygląda prawdziwe serwisowanie maszyn. Zobaczcie, moi drodzy, to jest tak naprawdę duży podstawowy serwis motocykla, duży serwis, który nie jest tylko przeglądem, jest również mechaniką i jest też konserwacją wielu elementów. Także zobaczcie, jak wygląda maszyna. Zobaczcie, ile jest części. I pokrótce, i znaczy części, części rozebranych z motocykla, to i sterylnie wszystko wymyte, przygotowane i zobaczcie, ile wymagało części do zakupu, żeby tą maszynę teraz poskładać w całość. Stąd się biorą koszty, ponieważ em, wiele osób jeździ motocyklami, nie robiąc w nich zbyt dużo. Tak, jeżeli kupuje to taka osoba jak ten klient maszynę i mam bardzo dużo takich klientów i chcę, chcę ją naprawdę dobrze przeserwisować, to ten serwis wygląda tak. To jest tutaj ten tak zwany mój główny pakiet rentgen zlecony dosłownie w całości. Żadnej pozycji miałem nie pominąć i tak też jest robione, więc dlatego tak maszyna jest rozebrana i wymaga to mnóstwo pracy. Takiego serwisu nie zrobicie w tydzień czasu, zapomnijcie o tym. Ta maszyna tu trochę musi postać, żeby ten serwis został wykonany, chociażby czekać na części, nie części. Ja nie mówię, że zawsze tyle części wychodzi w przypadku tego egzemplarzu, który nie ma zbyt dużego przebiegu i widać po stanie wizualnym i po różnych rzeczach, że po prostu on jest, e, no, nie, nie, nie jest szrotem, jest ogólnie maszyna w e, naprawdę dobrej kondycji, jednak to są rzeczy czysto eksploatacyjne. To się zużywa wszystko, wychodzą małe niuanse e, różne i, i trzeba czasami zamówić więcej części, czasami mniej części, czasami pewne rzeczy kończą się tylko na przeglądzie e, i nie trzeba na weryfikacji, nie trzeba rozbierać, a czasami trzeba rozbierać więcej. Także tak to wygląda i takie serwisy, słuchajcie, nikt wam nie zrobi za pół darmo. Przynajmniej ja e, z taką jakością i podejściem do takiego serwisu to za pół darmo nikomu takiego serwisu nie zrobię, ponieważ to jest tyle pracy, że głowa boli. E, zobaczcie przykładowo, jak wyglądają części. Wszystko ogólnie musi być przejrzane na wylot, pomierzone, wałki pomierzone, wszystko pomierzone. Wymyte wszystko sterylnie. Tu jest czyściej niż na stole chirurgicznym, dosłownie. Wszystko zweryfikowane. Łańcuch rozrządu był weryfikowany na zatarcie. Mierzone ogniwa były, tak? Wszystko pod naprężeniem. Wszystko było mierzone. W finalnym filmie zobaczycie, jak wyglądały pomiary, wszystko. I te elementy są już po weryfikacji, co mogło zostać, zostaje, co trzeba było wymienić, to jest wrzucane tam, tak? I to jest to i tu, to jest śmietnik, tak, który nadaje się do wymiany, reszta rzeczy została zweryfikowana Wy, wymyta sterylnie, leży na sterylnym stole, tak, nie ma żadnych brudów, żadnych paprochów. E, wszystko po przeglądzie. Przepustnice również były rozebrane w pył. E, tutaj już zacząłem składać i plombować, bo silnik był też zdjęty do mycia w gorącej kąpieli, w chemii, tak. E, wtryski były testowane na stole. Ogólnie cały proces przepustnic, rozebrania, czyszczenia wtrysków i, i wszystkiego, żeby je doprowadzić do takiego stanu, jak są, i później jeszcze ustawienia, to jest ponad jeden dzień roboczy na sam ten element, tak? Także em, widać, że czujniki leżą z boku, wszystko to będzie kalibrowane od zera. Później w filmie wam też pokażę, bo akurat w tych, w przypadku tych przepustnic nie ma żadnych tajemnic, jak je ustawić. Bo nie wiem, czy wiecie, ale tu macie synchronizację dwuetapową takich przepustnic. Macie dwa do dwóch i później cztery do czterech, tak? I to się w odpowiedniej kolejności synchronizuje z odpowiednio wkręconymi bądź wykręconymi śrubami bypassów tak zwanych regulacyjnych. To trzeba wszystko ustawić z głową i do tego są procedury. S T P ustawić, T P S ustawić, mechanizm ten tu ustawić. Akurat te przepustnice nie mają tak zwanego punktu zerowego, o czym wam, o czym omówię w, w materiale, nie, w materiale finalnym. Punkt zerowy, czyli mówię punkt stały, w którym opierają się klapy na ograniczniku, ponieważ tutaj macie ogranicznik jakby regulowany pokrętłem i te przepustnice przez to już się inaczej ustawia niż przepustnice, które mają ogranicznik stały, gdzie klapy zawsze po odpuszczeniu manetki są w stałym położeniu. Tu przez to, że macie, jak to się mówi, ja mówię na to sznureczek regulacyjny, tak, śrubę z pokrętełkiem, to tu, tu nie ma tak zwanego zerowego, zerowej pozycji spoczynkowej klap, tylko ona jest po prostu regulowalna pod e, tym pokrętłem, jak chcecie czasem obroty sobie podnieść albo opuścić czy coś, choć teoretycznie tego pokrętła nie powinno się ruszać. I ja je tak ustawiam potem, żeby tego pokrętła nie ruszać i później pod obroty, które są ustawione, wyregulowane na gorącym silniku, dopiero ustawiam czujnik T P S-a. Ale o tych procedurach opowiem wam, o tej procedurze na tym typie przepustnic opowiem wam. To będzie w finale ma-, materiale finalnym już z całego motocykla. Przypuszczam, że po obszerności tego wszystkiego to będzie około film dwugodzinny, czyli no standardowo jak na moich fanpage'u, fejsie i YouTubie te filmy tyle mają i ten film będzie tylko opublikowany na mojej grupie i na grupie, która jest publiczna, i na grupie i na YouTubie, ponieważ tak długich filmów nie wrzucam na inne grupy z uwagi na to, że te filmy zajmują nie, niebagatelną pojemność w gigabajtach. Także takie szorciki krótkie jak teraz nagrywam, czy materiały, to wrzucam na inne grupy.
Bo się lubię dzielić, dzielić takimi tematami, jak wyglądają serwisy takie no, e, z prawdziwego zdarzenia i, i z prawdziwym podejściem, tak? Bo mi się tutaj nie pali, naprawdę, to ma być zrobione perfekcyjnie, a nie, a nie byle o, tak i zjeżdża, bo te, czeka następny. Nie, ja będę go robił tyle, ile trzeba będzie, tak? E, e, także tak to wygląda, moi drodzy. Tutaj jeszcze, bo już się nie mieściło mi, jest przekładnia też rozebrana do uszczelnienia. Wszystko jest sterylnie wymyte, tak? Wszystko jest czyszczone. Ja tu specjalnie nie na, jeszcze nie oczyściłem. Ta strona jest oczyszczona tej podkładki. Zobaczcie, jak wygląda z drugiej strony. Ona wygląda tak samo. To trzeba wszystko wyczyścić przed składaniem, tak? Także tak to wygląda. Zobaczcie, ile jest części zamówionych. Tak, to trzeba było wszystko wymienić. Tu jest zamówione wszystko akurat e, Zaso, Kawasaki i tu trzeba też, e, jeżeli ktoś sobie robi pierwszy raz, to trzeba pamiętać, że mamy różne rodzaje przekładek. W tym przypadku mamy dwa przecinek sześć milimetra T, wszystkie, jedna jest dwa przecinek trzy milimetra, mamy trzy rodzaje tarcz. Tą ilość mamy jednego rodzaju, tam mamy inną tarczę, tam mamy inną tarczę. E, O tym trzeba pamiętać. Jest tu mnóstwo rzeczy, mówię, uszczelki nowe, jeżeli gwarancja na taki serwis ma być, to uszczelka pod pokrywę zaworów. O, i te uszczelki, o których jest mowa, których po, połowa osób albo większość nie wymienia w ogóle. Pamiętajcie, że ta uszczelka nie tylko uszczelnia śrubę, ale ona jest równie, również dociskiem do pokrywy zaworów. Pamiętajcie, że jak dokręcacie śrubę, ona się opiera na półkę wałka. A jak e, ta uszczelka jest wygnieciona, to z mniejszą siłą macie docisk pokrywy zaworów, bo tak naprawdę ta uszczelka poprzez swoją zgniotliwość, jak to mogę tak powiedzieć, e, naprężeniem swoim dociska pokrywę zaworu, więc jak zakładacie taką uszczelkę dziesięcioletnią z powrotem po otwarciu silnika, to zapomnijcie, że to wam będzie trzymać. Nie ma takiej opcji, dlatego ja zawsze daję te uszczelki nowe. Choć nie są tanie, ale zawsze daję nowe. Później nie ma czegoś takiego, że a coś się poci spod pokrywy zaworów, ponieważ ta uszczelka przenosi całą siłę docisku na pokrywę zaworów. Nie to, że wam się śruba oprze na, e, nie to, że wam się śruba oprze, o może pokażę nawet, nie to, że wam się śruba oprze ta tutaj na e, półce, jak dokręcicie. Ona się oprze, bo ona się zawsze ma oprzeć i dokręcona z odpowiednim momentem według serwisówki, ale główne uszczelnienie, właśnie te naprężenie docisku pokrywy powodują te uszczelki. Tu macie płytki zaworowe, wszystkie przemierzone. Nigdy nie stosuję płytek e, z pudełek. Nawet takich pudełek nie mam, ponieważ mija się to z celem. Za każdym razem są kupowane płytki do motocykla e, z dokładnym, najdokładniejszym doborem jak się da, bo macie, obecnie są dostępne na rynku płytki tylko Co pięć setek i co dwa i pół, co dwie i pół setki, tak? E, więc ja się już bawię w takie dokładniejsze ustawiania, także nawet tu jest dużo płytek zmienionych co o dwie i pół setki wyżej albo dwie i pół setki niżej, tak? Bo nie, tu akurat mamy małą tolerancję regulacji, bo mamy tylko tolerancję bodajże pięć setek na, e, jak, ta, jakoś tak było, pięć setek na wydechowym i pięć setek tolerancji na ssącym, więc e, trzeba było e, wszystkie takie płytki o dwie i pół setki tam e, e, dobierać, e, żeby to miało ręce i nogi, żeby nie wyszło poza tolerancję, tak? Tu są bateryjki do czujników koła, tak? To są groszowe sprawy, dlatego zostało zamówionych więcej, bo te bateryjki potrafią już być nowe, padnięte. Tu mamy nowe uszczelnienia e, o-ringów e, wszystkich magistrali w, w głowicy, tak? Też przez które przepływa olej. One są łącznikami półek, tak, wyjście z głowicy na półki i takie tam sprawy. Tych o-ringów, ale to będzie później w finalnym materiale, mnóstwo było przyciętych. Jak ktoś kiedyś rozbierał, tego się nie składa na sucho. Będą tam zdjęcia, będą tam wcześniejsze materiały, że ktoś te o-ringi przy składaniu poprzycinał. Tak mówię, ja będę to wszystko omawiał w całym filmie, ale zobaczcie, jak wygląda proces, ile trzeba części zamawiać i jak do tego trzeba, to trzeba robić z chirurgiczną precyzją, żeby to wszystko było złożone, dlatego mi się nie pali, tak? I po to nagrywam te materiały, ponieważ to jest inny typ serwisu. Ja lubię to, to dlatego się nazywa serwis motocykli z pasją. Ja uwielbiam naprawiać motocykle, ale to jest całkiem innym podejściem. U mnie nie ma czegoś. Ta, o, oczywiście kolejki są kosmiczne w x miesięcy w przód, bodajże ponad pół roku to jest lekko zawsze, teraz jest więcej nawet, ale to jest inne podejście dla mecha- do mechaniki, stąd też tyle klientów oczekuje, także tu nie ma czegoś takiego, że to się pali. On zjedzie dopiero jak ja go skończę tak, jak ja uważam, tak? Tutaj nie ma żadnej, jak to się mówi, e, pośrednich e, cięcia kosztów e, czy czegoś. To jest oczywiście wszystko na bieżąco ustalane z klientem, bo on płaci za to i on decyduje, co chce mieć zrobione. I tu klient zadecydował, że robimy pełen pakiet rentgen trzy w jednym. Także lecimy. Teraz rozbieram, e, zobaczcie, cały wahacz, wszystkie tulejeczki, wszystko tu będzie demontowane, ja to ściągnę tam z przodu, tu kiwak, wszystko to będzie rozebrane. Tu już wyciągłem te e, dystanse, tak, to wszystko będzie myte, czyszczone, z drugiej strony tak samo, będzie to wszystko smarowane na nowo. To jest właśnie przykładowa konserwacja z tego mojego pakietu, bo jeżeli te łożyska dostaną wody, zaczną wam siadać i te uszczelnienia wszystkie się będą rozpadać, to zobaczycie potem, jaki koszt naprawy e, tylu uszczelnień jest, albo w kiwaku jak zaczną wam tam rdzewieć i, i, i łożyska padać. Także to są po prostu, dlatego ten pakiet się nazywa konserwacja, serwis i przegląd, tak? I tutaj macie przykład pełnej konserwacji całego zawieszenia. To też kupę czasu schodzi, żeby to poogarniać.
Zaciski, konser-, no i słuchajcie, no i tak się to odbywa, tak wygląda prawdziwy serwis, jeżeli ktoś chce mieć przejrzaną maszynę, więc jeżeli ktoś na przykład, kto jeździł motocyklami e, i nie robił takich rzeczy, to jak się pyta mnie, ile taki serwis potrafi kosztować, to się łapie za głowę, że mówi, że no nie, że to, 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 to się nie mieści w głowie taka kwota, a jednak bardzo dużo, szczerze, ja nie mam praktycznie w ogóle zleconych jakichś takich małych serwisów, żeby tylko na zawory, żeby coś. Przeważnie motocykle wyglądają w takim stanie i przeglądamy wszystko. I o dziwo, coraz więcej osób się do tego przekonuje, że zrobić raz tak i tym motocyklem sobie jeździ. Oczywiście to są osoby, które chcą tymi maszynami jeździć, a nie przebąkać się tylko sezon i na razie i nawet nie tykają nic, tak przejeżdżą sezon i sprzedają. No to jeżeli na przykład ktoś jest tego typu osobą, no to on nigdy nie doświadczy takiego serwisu i nigdy nie będzie wiedział, z jakimi kosztami musi się liczyć, tak? Ewentualnie tam postawi komuś tylko na zawory, żeby zajrzeć i ten... Aha, jeszcze jedno. Ostatnio kontaktował się ze mną klient, który bardzo mówi, że szkoda, że jestem tak daleko i mówił mi, pokazał mi nawet zdjęcia, że postawił motocykl do serwisu na zawory, nie wiem jakie, ale tam nawet nie wyczyścili pokrywy zaworów. Nic, wszystko było ufajdane, dosłownie zalepione brudem, syfem. Odkręcił tak zwane te dopałki, pokazał mi tutaj, które są wymyte, sterylnie wyczyszczone, wszystko, pokrywa również czyściutka, wszystko jest ogarnięte, a on pokazał mi zdjęcia i E, nawet e, tam się nikt nie zająknął, żeby do tego tematu podejść. A jak mi zaczął opowiadać, że dzwonił tam, czy był w tym serwisie, jak to wyglądało, no to powiedzieli mu, że no on o tym nie powiedział, no i to oni tego nie robili, tak? I tak, słuchajcie, wygląda. Dlatego tu jest inne podejście, tak? Tu ma być wszystko perfekcyjnie, stąd jest czystość, schludność i porządek, bo jak tego nie ma, to e, nie ma co mówić o tak dokładnych serwisach, tak? A jak widać, tu jest wszystko perfekcyjnie wymyte, czyste. I to teraz już czeka na cały montaż. Wszystkie części są, będzie można się brać za składanie i takie rzeczy, aż się chce brać w rękę i składać ten motocykl w całość, tak? Dokładnie wszystko czyszcząc, myjąc, odtłuszczając, tam gdzie trzeba smarując, czyli łoża wałków, półki wałków, same wałki, wszystko, przekładki potem w olej, nie olej, takie tam sprawy. Wszystko to jest do, robione dosłownie ze sztuką mechaniki. I ja po prostu to lubię robić, tak? I mnie to cieszy, ale wiąże się to z czymś, co jest najważniejsze w tym wszystkim, z finansami, tak? Bo taki serwis Nie kosztuje tyle, co u kogoś w szopie, jak to się mówi, albo em, kto idzie na sztukę i masówkę, bo tam na takie coś, słuchajcie, nie ma opcji, że sobie pozwolą. Ja jestem pewny, dałbym sobie jedną i drugą rączkę chlasnąć, że nie ma czegoś takiego i aż takiej staranności, aż takiej czystości i wszystkiego robienia po kolei, ogrywania dla klientów zdjęć. Tu macie na czystym przykładzie, ile to jest pracy, ile to czasu zajmie. Zobaczycie w finalnym materiale co i jak. Tu wam mówię, opiszę wam w finalnym materiale, jak sobie ustawić te przepustnice, bo powiem wam, co motocykl to inaczej, w tamtym się inaczej ustawia, te czekają na robotę dopiero, w tych się inaczej ustawia, bo tu macie na przykład tą zerową pozycję klap, o której wspomniałem, że w tamtych nie ma, tak, i, i to się ustawia całkiem inaczej, także coś wam tam będę nagrywał, też opowiadał, a finalny materiał, no to pojawi się, tak jak mówię, na moim profilu i na YouTubie, ponieważ to są zbyt już obszerne materiały i tylko takie całe materiały z serwisu wrzucam na swoje profile, ponieważ one zbyt dużo ważą, te filmy, żeby tak rozrzucać po wszystkich grupach. A takie krótsze wstawki, no ten filmik też pewnie troszkę wyszedł, to wrzucam na te grupy, żebyście widzieli po prostu, co to znaczy prawdziwy i duży serwis i z serwisem, z mechaniką, z przeglądem i z konserwacją. Także roboty jest tu co niemiara, są części. <clears throat> Ja się tylko troszeczkę bardziej doprowadzę do zdrowia z mojego przeziębienia i, i będzie można, jak to się mówi, ruszyć z kopyta i złożyć tą perełeczkę w całość. I po takim serwisie, słuchajcie, nie macie przez kilka sezonów dosłownie, dosłownie nic do tknięcia w motocyklu. Jedynie filtr oleju i olej i tyle, tak? I jeździcie, i jeździcie, nie zaglądacie dosłownie do niczego. Także tym aspektem kończymy. Pozdrawiam wszystkich z serwisu MOTO-TOM, trzymajcie się. Hej!